W ostatnim czasie sporo dyskutuje się na temat tego, jacy bohaterowie będą dalej pokazywani w MCU, a którzy nie. Oczywiście pomijając takie osoby jak Kapitan Ameryka czy Iron Man, który zresztą pojawi się w nadchodzącym pierwszym filmie czwartej fazy MCU Czarna Wdowa. Jednak są tacy, których przyszłość nie jest pewna i codziennie słyszy się coś nowego na ich temat. W takiej sytuacji jest Ant-Man, o którym nie wiemy kompletnie nic po Avengers Endgame. Jakiś czas temu zrobiliśmy film, w którym podsumowaliśmy przecieki o jakobym przeniesieniu Ant-Mana z dużego ekranu na mniejszy na platformę Disney+. Wiele osób uważa, że będzie to lepsze rozwiązanie dla niego, ponieważ jego postać nadaje się bardziej na krótsze przygody, nastawione na humor, aniżeli ogromne zagrożenie, które może zniszczyć cały świat. Wygląda jednak na to, że właśnie poznaliśmy szczegóły produkcji Ant-Mana i można śmiało powiedzieć, że wprowadzi on jedną z największych zmian w historii MCU. Przypominamy tylko, że nasi widzowie mają dostęp do świetnie wyglądających ubrań w niesamowicie niskich cenach. Wejdźcie do pierwszego linku w opisie, aby znaleźć około 50 tysięcy ubrań wzorowanych na MCU. Z naszego linku macie niesamowicie niskie ceny, a jeśli wykorzystacie kod promocyjny, to ceny będą jeszcze mniejsze. Śpieszcie się, ponieważ takie przeceny trwają tylko do Halloween. Czwarta faza MCU została zapowiedziana i wiele osób było niezadowolonych, ponieważ nie znalazło się tam wielu naszych ulubionych bohaterów. W tym gronie znalazł się oczywiście też wspomniany już Ant-Man i jego towarzyszka Wasp. Podczas Avengers Endgame Scott Lang odegrał jedną z kluczowych ról, wprowadzając do MCU możliwość podróżowania w czasie. Choć jego dwa solowe filmy nie miały aż tak wielkiego znaczenia jak innych bohaterów, to akurat tym jednym filmem zasłużył on sobie na stałe miejsce w MCU. Ostatnio sporo mówiło się, że może on nie doczekać się kolejnego wielkiego filmu, a właśnie serial na nowej platformie Disney+. I wiele osób powiedziało, że jest to dla niego dobre rozwiązanie, ponieważ ciężko sobie wyobrazić osobę w stroju do zmniejszania się w tym samym zespole co Kapitan Marvel, Fantastyczna Czwórka czy Thor. Po prostu nie ten kaliber, co sprawia, że Ant-Man traci trochę na sile jako jeden z obrońców naszej planety. Jednak zostawmy niepewność za nami, ponieważ jak podaje Charles Murphy, Ant-Man 3 jest w produkcji i nawet poznaliśmy przybliżoną datę premiery. Osoba ta podawała już wiele ciekawych informacji z wnętrza Marvela i Disneya, które w krótkim czasie sprawdzały się, więc uznawany on jest za jednego z największych insiderów MCU. Jak podał on na stronie swojego podcastu, Marvel podjął decyzję odnośnie trzeciego filmu o najmniejszym superbohaterze i nagrania tej produkcji mają ruszyć latem 2021. Tyle informacji zawierał jego post, jednak najciekawsze znajdowało się w jego podcaście, gdzie wraz z kolegą podsumował wszystkie informacje, które udało im się zebrać. Jedną z mniej ciekawszych informacji jest prawdopodobna data premiery, czyli 29 lipca 2022 Roku. Dlaczego jest to mniej ciekawsza informacja? Ponieważ wygląda na to, że w głównym zadaniem Ant-Mana nie będzie walka z kolejnym przestępcą, a budowa kompletnie nowego zespołu Avengers. Wszyscy doskonale wiemy, że w piątej fazie MCU powinniśmy dostać film zatytułowany Young Avengers i wygląda na to, że to właśnie Ant-Man będzie odpowiedzialny za to, aby ten zespół zgrać i sprawić, że będą oni mogli bronić naszej planety. Dlaczego akurat nieporadny często Scott Lang? Wygląda na to, że nowy zespół Avengers będzie mocno skupiony na córce Scotta, Cassie Lang. Ma ona stworzyć sobie strój na wzór tego posiadanego przez ojca i rozpocząć właśnie walkę z przestępczością. Dodatkowo niedługo w MCU ma pojawić się Harley Keener, czyli chłopak, którego widzieliśmy w Iron Man 3 i który ma wcielić się w postać znaną jako Iron Lad. Jednak prócz tej dwójki mamy ogromną ilość nastolatków, którzy wyróżniają się nadzwyczajnymi supermocami. Przykładem będzie Wiccan, który prawdopodobnie pojawi się w serialu WandaVision, i Hulkling, którego do MCU wprowadzi Kapitan Marvel w swoim drugim filmie. Plus dochodzi jeszcze jeden pewniak, czyli następczyni Hawkeye'a, Kate Bishop, która pojawi się w jego serialu na Disney+. Na dany moment nie wiemy dokładnie, dlaczego to Ant-Man ma być osobą, która połączy ten zespół. Możliwe, że wszystko będzie opierać się na jego córce, Cassie, a on będzie tylko osobą, która będzie wszystkiego pilnowała. Wiemy też, że Evangeline Lilly grająca postać Wasp, Michael Douglas grający doktora Hank Pyma i Michelle Pfeiffer grająca Janet Van Dyne powrócą do trzeciej części i będą dalej ogrywać swoje role. Oznacza to, że cały zespół Ant-Mana będzie odpowiedzialny za nową generację Avengersów. W internecie pojawiły się już spekulacje na temat tego, że Ant-Man będzie pierwszą osobą, która będzie walczyć z Dark Avengers. I właśnie aby móc im dorównać, będzie potrzebował zespołu, który powstanie właśnie z osób wcześniej wspomnianych. Jednak jest pewne, że Ant-Man nadaje się na osobę, która ma skleić jakiś tam zespół. Wystarczy przypomnieć sobie jego relację z córką w drugim filmie. Możliwe, że tytułowy też Ant-Man będzie postacią drugoplanową i wszystko będzie skupiać się właśnie wokół innego Ant-Mana, czyli jego córki. Charles Murphy obiecał, że w ciągu miesiąca dowiemy się kolejnych informacji na temat tej produkcji, plus podobno Marvel do końca roku szykuje kolejne ogłoszenie. Czy to będzie związane z kolejnymi filmami, czy nie? Warto czekać. Więc, aby nie przegapić żadnych informacji odnośnie MCU, to zapraszamy do zostawienia subskrypcji na naszym kanale. Plus na naszym Instagramie trwa konkurs urodzinowy, gdzie możecie zdobyć trylogię filmową Ironmana bądź nagrodę pieniężną w postaci 50 zł. Link do Instagrama macie w opisie. A wy chcielibyście zobaczyć Ant-Mana w roli przywódcy Young Avengers, czy może serial na Disney Plus brzmi lepiej? Dajcie nam znać w komentarzach. Przypominamy też o super promocjach na ubranie ze wzorami MCU, które znajdziecie oczywiście w opisie. Tak niskie ceny nie potrwają długo, więc śpieszcie się z zakupami. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata MCU. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.